Cześć, z tej strony Rafał Growiec, a wysłuchacie kanału Tak Na Marginesie. Po dość długiej przerwie stwierdziłem, że czas wrócić do nagrywania i wracamy z ciekawym tematem. Czy zastanawialiście się kiedyś, czym tak naprawdę Dawid zabił Goliata? I czy był to cud, znak od Boga, czy raczej zwykła fizyka? I czy cała opowieść nie przypomina nam czasem znanego y, tropu, y, pewnego stylu historii, gdzie człowiek znikąd zabija potwora? Zacznijmy od kontekstu. Mamy siedemnasty rozdział pierwszej księgi Samuela. W rozdziale piętnastym Saul za oszczędzenie Agaga, króla Amalekitów, zostaje odrzucony jako król wyrokiem proroka Samuela, a w szesnastym ten sam prorok na przyszłego króla namaszcza Dawida, który też wkrótce potem zostaje ściągnięty na dwór Saula jako wybitny muzyk, by uśmierzyć jego bóle głowy. Rozdział siedemnasty widzi nas obrazem inwazji ze strony Filistynów, którzy rozbijają obóz niedaleko Soko i Azeka. Saul ze swoim wojskiem, wśród którego są też najstarsi bracia Dawida, wychodzi im naprzeciw, podczas gdy sam Dawid, zapewne na początku tej historii jest jeszcze przy stadach swojego ojca, gdyż nie przebywał przy królu cały czas. No, być może też król nie chciał paradować na wojnie z grajkiem, który miał mu uświeżać, uśmierzać bóle głowy, gdy jego wojsko obrywało po tyłkach. W tym czasie, gdy obie strony obozują, przygotowując się do bitwy, wychodzi z obozu filistyńskiego słynny Goliat z Gat. Jego funkcja jest określona jako Beinim i pojawia się tylko w jego określeniu. Może wywodzić się od słowa bein, czyli przestrzeń pomiędzy, i może oznaczać harcownika, lekko zbrojnego żołnierza stosującego taktykę zaczepną, co tu nie pasuje, ale też czempiona, wybranego, wyróżniającego się wojownika, który występuje niejako w czyimś imieniu. Tu w imieniu Filistynów, bo o żadnym królu filistyńskim na razie nie słyszymy. A co jak co, jak naprzeciwko ciebie wychodzi taki Goliat, ktoś, w czyim imieniu on występuje, musi być potężny. Facet miał prawie trzy metry wzrostu, bo tyle daje sześć łokci i jedna pięć. W niektórych rękopisach i w historii Józefa Flawiusza Goliat miał tylko cztery łokcie i jedną pięć, więc mamy tylko dwa metry siedem centymetrów.
Co z tego? Porównajcie sobie to z, ze wzrostem typowego Izraelity, który mógł mieć sto sześćdziesiąt pięć centymetrów wzrostu. Owszem, mógł iść do walki najwyższy z Izraelitów, król Saul, obecny wszak na miejscu i przewyższający lud o głowę, miał więc całe metr osiemdziesiąt. Ale po pierwsze, już teraz wiemy, że jako król Saul ma ustąpić miejsca Dawidowi. Po drugie, to mogłyby być trzy metry. Po trzecie, król nie jest od bicia wielkich osiłków. Czy te trzy metry są możliwe? Robert Wadlow, zmarły w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku w wieku zaledwie dwudziestu dwóch lat, miał dwa metry siedemdziesiąt dwa centymetry wzrostu. Jest to więc tylko trzydzieści centymetrów różnicy. Mamy potwierdzenie, że choć Filistyni byli nieco wyżsi niż Izraelici, to tradycja umieszcza w tym kontekście kilku solidnie wyróżniających się wzrostem nieobrzezańców. Goliat nadal był wyjątkiem, jednym z niewielu, ale byli olbrzymi filistyńscy wymienieni w Biblii. Jednak co ważne, co najmniej czterech z nich pochodziło od osoby zwanej Rafa z Gat. Brat Goliata, Lachmi, też był olbrzymem. I może się to wiązać z tym, że zwiadowcy wysłani do Kanaanu za czasów Mojżesza opisywali Refaim, czyli olbrzymów zamieszkujących tę ziemię. Możliwe, że była to jakaś dziedziczna wada genetyczna, skoro wspomniany jest też mąż olbrzymiego wzrostu, który miał łącznie dwadzieścia cztery palce, po sześć u każdej kończyny. Jakby się ktoś pytał, w Biblii pozostaje on bezimienny, ale jest nazywany tradycyjnie heksadaktylosem, czyli sześciopalcem. Ale o olbrzymach w Biblii warto zrobić osobny materiał, bo sprawa sięga jeszcze czasów przedpotopowych. Jak wyglądałaby taka walka? Zapewne po wystawieniu jakiegoś wojownika yy, przez Izraelitów yy, doszłoby do wymiany uprzejmości, czyli informacji, kto komu co zrobi. Takie obietnice najczęściej na przekór. Potem doszłoby do właściwej walki, czyli obaj Beinim użyliby włóczni, gdyż zawsze to była broń pierwszego wyboru w starożytności. To nie jest tak tylko, że kapral Nobbs ze świata dysku lubił, gdy wszystko działo się po drugiej stronie drzewca.
Bardzo często miecz spoczywał w pochwie, dopóki włócznia sama się nie złamała. A sam zasięg rąk osoby dotkniętej gigantyzmem dawał jej przewagę nad każdym przeciwnikiem, nawet w kwestii miecza. Stąd zapewne tarcza była niesiona przez osobnego giermka. Gdyby wróg umknął przed najgroźniejszym elementem włóczni, czyli grotem, w drugiej ręce Goliat miał broń do walki w bliższym starciu, zakrzywiony nóż. Dlatego też wynik walki był dla wszystkich oczywisty. Goliat nadziałby przeciwnika na drzewce, nim jedna rysa pojawiłaby się na jego pancerzu. Nic dziwnego, że nikt nie kwapił się do pojedynku, mimo dość kuszącej propozycji rozwiązania sporu w jednej walce. Jeśli wygra człowiek Saula, Filistyni będą sługami Izraelitów, a jeśli wygra Goliat, będzie na odwrót. Goliat jednak wiedział, że nikt się na to nie zgodzi i miał na celu jedynie upokorzyć Izraelitów i złamać ich morale. W tym czasie Jesse wysłał do braci Dawida z zapasami żywności i drobnym zaopatrzeniem dla dowódcy, by się o tych braci zatroszczył i przekazał Dawidowi ich żołd. Dawid dociera w momencie, gdy wojsko kolejny raz szykuje się do bitwy. Zaciekawiony Dawid zostawia wszystko strażnikowi taboru, może by odebrać to potem, i leci do braci. Jest małolatem, a zaraz ma się odbyć bitwa. Ale bitwy nie ma, bo występuje Goliat. Wygłasza swoją codzienną przemowę i lud izraelski truchleje. W tym czasie ktoś, może swoisty herold królewski, może ktoś z dworu, ogłasza, że kto pokona Goliata, zostanie obsypany bogactwami, dostanie za żonę córkę króla i najważniejsze, jego rodzina zostanie zwolniona z podatków w całym Izraelu. Biedny Szewczyk, Dratewka i inni herosi. Ci poza królewną dostawali jedynie urząd, a tu kasa i wolność od fiskusa. Widzi to Dawid i wybucha oburzeniem, gotów rzucić się na draba z... A nie. Pyta, co uczynią takiemu, który pokona tego Filistyna i odejmie hańbę od Izraela. Kto to jest ten nieobrzezany Filistyn, który urąga wojsku Boga żywego? Jakby nie dosłyszał, a może chciał się upewnić, że to nie jest plotka. Pyta, ile dostanie i za kogo. No to jest też przydatna wiadomość, bo jeżeli ten ktoś ma kilku braci, równie dużych jak on, no takiej rodzince nie chcesz podpadać, prawda?
Ciekawskiego chłopaka wyłapuje jego najstarszy brat Eliab, który miał walczyć w tej bitwie i zarzuca bratu zwykłą ciekawość, że chciał pooglądać, jak inni walczą, a stada są porzucone. Ale przecież Eliab musiał wiedzieć, że jak trzeba było, to zostawiało się stada sługom, może komuś innemu z rodziny, a także, że zapewne chodziło o uzupełnienie zapasów i odebranie żołdu. Więc albo Eliab wyżywał się na młodszym bracie za upokorzenia, jakich doznawał razem z całym wojskiem, albo nie chciał rozstawać się z żołdem. Ale prażone ziarna i serka to by sobie zjadł, prawda? I jest to, co ciekawe, też motyw, jaki znamy z baśni, że ten, który ma zostać wkrótce bohaterem, jest wyśmiewany przez rodzinę, zwłaszcza przez rodzeństwo. Jest uważany za niegodnego, za kogoś, kto tylko przeszkadza. Ale Dawid wzrusza ramionami i idzie pytać dalej. Z jakiegoś powodu, być może dlatego, że rozpoznano właśnie członka dworu, trafia on do Saula. Może zinterpretowano też jego pytania jako zgodę na podjęcie wyzwania, co też Dawid podtrzymuje przed obliczem króla, którego wszak znał, prawda? Leczył jego bóle głowy na e, lirze. I następuje bardzo ważna wymiana zdań. Królestwu zagraża potwór, olbrzym, któremu może w przybliżeniu równać się jedynie król. Król jednak nie podejmuje wyzwania i nie broni swego ludu. Pojawia się młody pasterz i obiecuje zgładzić bestię. Król nie wierzy, bo ma przed sobą Naar, młodzieńca, który chce walczyć z kimś, kto jest mężem wojny od swojej młodości. Od swojej młodości to jest tutaj minne uraw. To są bardzo podobne y, słowa. Goliat przygotowywał się do walki od kiedy sam był młodzieńcem. Jak więc młodzieniec, który bierze się znikąd, ma go pokonać? Nie dość, że dochodziła różnica siły i wielkości, to jeszcze doświadczenia. Na co Dawid dowodzi, że wie, jak walczyć ze silniejszymi od siebie, groźniejszymi przeciwnikami, niedźwiedziami i lwami, które zagrażały jego stadom. Wyrywał im ofiarę, a jeżeli to się drapieżnikowi nie podobało, chwytał go za szczękę i okładał do śmierci. Skoro zabijał niedźwiedzie i lwy i pomagał mu w tym Bóg, to Goliat po prostu podzieli ich los. I może jest to niecelowy, ale czytelny atak na Saula.
Dawid, pasterz i syn pasterza, wie, że z pomocą boską pokona bezbożnego Filistyna, to czemu nie zrobi tego Saul, syn Kisza, dzielnego wojownika? I pamiętajmy, rozmawiają ze sobą nowo namaszczony i niedawno odrzucony król. Może ta uwaga sprawiła, że Saul uznał, że da Dawidowi szansę. Może się zawstydził, a może chciał się go pozbyć. Zresztą gdyby Goliat zabił jakiegoś szczeniaka, nie zdobyłby większej chwały, prawda? Zawsze można by się było wykpić, że no, to uważasz za pokonanie wojownika, przepraszam. Dawid przymierza zbroję Saula, więc być może jest podobnego wzrostu co on, albo król rzeczywiście chce go zabić, wystawiając go w niepraktycznej zbroi. Dawid uznaje jednak, że nie potrafi w tym chodzić, nie radzi sobie też z mieczem, więc bierze tylko kij, wybiera pięć gładkich kamieni z rzeki, bierze do ręki procę i idzie na Goliata, który zapewne dalej stał z gierkiem na przedpolu, czekając na rywala. Ale zatrzymajmy się na procy. Otóż postanowiłem właśnie wybrać ten temat, gdyż młody pasterz użył bardzo niedocenianej przez współczesnych broni, czyli procy. Ale najpierw kontekst. Nie była to oczywiście proca Denisa Rozrabiaki, kawałek gumy na rozwidlonym patyku, ale solidny sprzęt, narzędzie, które mogło służyć do polowania, ochrony przed dzikimi zwierzętami, ale też walki z ludźmi. Sławą w starożytności okryli się procarze z Balearów, którzy służyli jako najemnicy. Jednak w powszechnym mniemaniu rozwój broni miotającej lub miotanej to kamienie, kamienie na kijach, czyli oszczepy, a potem łuk i dalej kusza lub od razu broń palna. Proca jest bardzo prosta w konstrukcji, gdyż składa się poprawdzie ze sznura, tkaniny lub rzemienia, na której znajduje się kieszonka na pocisk, a na jednym z końców pętelka zakładana na palec serdeczny, zapobiegająca wyślizgnięciu się broni. Do kieszonki wkłada się pocisk. Mógł to być kamień, ale też na przykład pocisk metalowy, na przykład ołowiany. Najlepsze oczywiście są pociski okrągłe, bo takie dowolnego kształtu potrafią polecieć gdzie chcą. Znane są przypadki użycia pocisków glinianych, które dodatkowo były rozpalane z nadzieją, że trafią na siano, które się zajmie ogniem. Procę rozkręca się, trzymając za oba końce, po czym po osiągnięciu odpowiedniej prędkości i namierzeniu celu puszcza jeden koniec, a pocisk mknie niesiony siłą odśrodkową. Były też proce krótsze, pozwalające wypalić szybko i potężnie, ale po płaskim torze. I zapewne takiej użył Dawid, biorąc pod uwagę, że Goliat ani Giermek nie mieli czasu zareagować.
Czy była to dobra broń? Oczywiście. Kamień o wadze osiemdziesięciu gramów wypuszczony z procy osiąga początkowo pęd bliski pociskom Parabellum dziewięć na dziewiętnaście milimetrów ze współczesnej broni palnej. Co więcej, na stronach National Geographic znajdziemy porównanie siły pocisku z procy do Magnum czterdzieści cztery. Doświadczony procarz mógł trafić cel mniejszy od człowieka z odległości ponad stu metrów, a rzymscy lekarze do wyciągania pocisków z procy mieli specjalne szczypce, tak głęboko mogło to wejść. Fakt, nawet dostosowany do zasad aerodynamiki pocisk w kształcie migdału, czy całkowicie okrągły, szybciej wytraca pęd niż pistoletowy. Siła przebicia nie jest też tak potężna nawet jak choćby strzały z łuku, bo nie jest to ostra amunicja. Ale pamiętajmy, amunicja leży wszędzie. Może nie zawsze doskonała, ale powiedzmy sobie szczerze, częściej znajdziecie w polu kamień niż strzałę, prawda? Do tego skuteczność jest mniej uzależniona od pogody i wiatru. Dawid nie szedł na Goliata z zabawką. Do dziś w niektórych regionach pasterze bronią swoich stad za pomocą właśnie proc. Nic dziwnego, że taki sprzęt miał na wyposażeniu właśnie pasterz. Wracając do pojedynku, mamy więc ewidentnie wybitnego przedstawiciela kasty wojskowej swojego ludu, swoistą broń psychologiczną, która wychodzi do walki z małolatem, pastuszkiem. Duma Goliata została urażona. Widział kij w ręku Dawida, broń dobrą na psy, podczas gdy sam był świetnie wyposażony i zdawało mu się to kpiną, tym bardziej, że posłali na niego rudego. Goliat był gotów na pojedynek, który wygrałby najpewniej z każdym z opancerzonych Izraelitów, a oni posłali mu rudego małolata. Po wspomnianej wymianie uprzejmości typu utnę ci łeb, zostawię twojego trupa ścierwojadom na pożarcie i wezwaniu bóstw na pomoc, obaj ruszają na siebie. Goliat nie przewidział, że Dawid ma procę. Zresztą mógł ją nie zauważyć, biorąc ją na przykład za przepaskę na czołu lub przedramię, bo tak procarze mogą nosić swoją broń, więc wystarczyła chwila, by ją odwinąć, wyciągnąć kamień z torby, zamachnąć się i cisnąć. Gdyby Dawid spudłował, zapewne trochę jeszcze by minęło, nim Goliat wziąłby od giermka tarczę lub nim by go dogonił. Ale Dawid trafił. Pocisk z niewielkiej odległości utkwił Goliatowi w czole, więc zapewne trafienie nastąpiło tuż pod krawędzią hełmu.
A gdyby trafił w hełm? Goliat miał na y, sobie wielki brązowy dzwon, więc sama siła pocisku mogła go ogłuszyć. O skutkach na przykład takiego wgniecenia hełmu nie wspominając. Był to czas na kolejne strzały. Ryzyko, ale pierwszy pocisk trafił i był skuteczny. Biblia podaje, że to pocisk zabił Goliata, a późniejsze odcięcie głowy jego własnym, spoczywającym jeszcze w pochwie mieczem, było tylko formalnością, dowodem zwycięstwa i spełnieniem przechwałki Dawida. Mogło być jednak inaczej, że Goliat jeszcze żył, ale jedynie był obezwładniony. Ale co jak co, zostanie obezwładnionym na polu bitwy w towarzystwie wroga, który obiecał jeszcze cię zabić. No, to jest jak bycie martwym. Był to też niejako pojedynek kulturowy, pojedynek przedstawiciela ludu pasterskiego z czempionem ludu, który zagrażał mu militarnie i który przewyższał go technologicznie. Dawid pokonał Goliata sprytem, ale też taktyką, do której należało też zrezygnowanie z lepszego pancerza. I co ciekawe, cała bitwa w tym momencie nabiera innej dynamiki. Izraelici szarżują, Filistyni uciekają i znika giermek Goliata. Może dlatego, że szedł przed nim, a Goliat padł na twarz. Pech. Od tego też momentu zaczyna się większa kariera Dawida, który nie jest już tylko e, właśnie jakimś tam grajkiem, ale jest zauważalny jako bohater. On zabił Goliata. Ale możliwe, że to zostało dopisane później. Otóż w drugiej księdze Samuela, gdzie opisani są gigantyczni Filistyni, z którymi walczył Dawid już jako król, jest mowa o tym, że to Elhanan z Betlejem, syn Jare Oregim, zabił Goliata z Gat. Pierwsza księga kronik, czyli już pisana w czasach królewskich, poprawia zwycięzcę na Elhanana, syna Jaira, a pokonanego na Lachmiego, brata Goliata z Gat. Możliwe więc, że albo Dawidowi przypisano jakiś czyn, albo rzeczywiście te dwie osoby się mieszały. Lub, tak jak podaje tradycja, Elhanan był tak naprawdę Dawidem, tylko pod przydomkiem.
I na koniec jedna ciekawostka dotycząca procy. Ołów, z którego robiono pociski do procy, jest dość plastycznym materiałem i łatwo w nim pisać. Stąd na pociskach do procy, właśnie już takich bardziej militarnych, znajdowały się często drobne liściki do adresatów. I były to na przykład łapto, auć, skierowane do tyłka Aureliusza. Na dziś to wszystko. Podobało się? Zostawcie łapkę w górę, komentarz, suba, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Nie podobało się? To łapka w dół i komentarz, co się nie podobało. A na razie się żegnam, pozdrawiam. Z tej strony mówił Rafał Growiec.